Witajcie na kanale 58,5. Ja mam na imię Kalina.
A ja mam na imię Robert.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, w jaki sposób zaprojektowaliśmy pomieszczenie łazienki i pomieszczenie toalety w naszym mieszkaniu w bloku. Najpierw chcemy się z Wami podzielić taką ciekawostką, że ściany tych pomieszczeń na etapie budowy bloku nie zostały wymurowane z cegły ani z żadnego innego budulca, tylko zostały przywiezione prosto na plac budowy jako takie duże betonowe elementy i po prostu do tego mieszkania wstawione.
Mam nadzieję, że widziałaś to na żywo.
Niestety nie, bo nie byłam jeszcze wtedy na świecie, ale wierzę, że tak było naprawdę.
Przed rozpoczęciem projektowania tych pomieszczeń przeanalizowaliśmy, jak są usytuowane instalacje w tych pomieszczeniach. I się okazało, że główny element, czyli rura sanitarna, która odprowadza nam wodę od toalety i brodzika i umywalki, jest zlokalizowana tak naprawdę poza tymi pomieszczeniami w kuchni. Więc ustawienie tych urządzeń było już z grubsza zdefiniowane. Mogliśmy wykonać tylko drobny ruch.
Kiedy wiedzieliśmy już, jak te instalacje idą na pewno, rozpoczęliśmy projektowanie i postanowiliśmy, że wzdłuż krótszej ściany, w miejscu, gdzie poprzednio była wanna, my zlokalizujemy brodzik, ponieważ chcieliśmy mieć prysznic. I ten brodzik ma gabaryty 120 cm na 70 cm. On nie zajął dokładnie całej tej ściany, ponieważ wprowadziliśmy tam jeszcze przedściankę instalacyjną na głębokość 15 cm. Ona była nam potrzebna po to, aby ukryć za nią rurki z wodą biegnące do baterii prysznicowej i biegnące do deszczownicy, która jest zlokalizowana powyżej. Także musieliśmy skonstruować sobie tą ściankę. Dodatkowo przewidzieliśmy w niej półkę na kosmetyki, których używamy pod prysznicem. Zdecydowaliśmy się na ściankę prysznicową z drzwiami przesuwnymi. Zastanawialiśmy się nad drzwiami otwieranymi, ale stwierdziliśmy, że mamy zbyt mało miejsca na takie rozwiązanie, stąd zapadła decyzja o drzwiach przesuwnych.
Są pewne wady tych ścianek przesuwnych, ponieważ osadza się na tych prowadnicach kamień, z którym trzeba co jakiś czas walczyć, ale to jest pewien kompromis pomiędzy miejscem a przestrzenią, a walczeniem z tym z kamieniem. Kolejna rzecz, którą zaprojektowaliśmy, to mieliśmy do ustawienia umywalkę i pralkę. Są to takie dość dwa wielkogabarytowe elementy, które trzeba było ze sobą jakoś pogodzić. Żeby ukryć pralkę, nie mogliśmy jej dodać pod umywalkę, bo ona się zwyczajnie się nie mieściła. Stworzyliśmy pewien blat, na którym była umywalka obok, a pod tym się znajdowała ta pralka.
Nasza umywalka jest wpuszczana w blat. Ten blat to jest blat dębowy, grubości 4 cm i podobnie jak wszystkie inne blaty w naszym mieszkaniu, właśnie drewno to jest dąb. Tutaj byliśmy konsekwentni, jeżeli chodzi o wybór tego wybarwienia parapety, stoły, podłoga, wszystko mamy w wykończeniu dębowym.
Ten blat jest wsparty na wspornikach, on jest dosyć ciężki, sam blat i do tego jeszcze umywalka, one ważą swoje, ale na wspornikach, na trzech wspornikach spokojnie ten cały ciężar spoczywa na ścianach i nic tutaj się nie dzieje. I tym sposobem nie musieliśmy montować do blatu żadnych nóg, które wizualnie zabierałyby przestrzeń i też dzięki temu, że blat jest podwieszony, możemy spokojnie sobie czyścić podłogę, nic tam między tymi nogami nam się nie plącze, nie przyczepia, więc pod kątem czyszczenia tutaj jak najbardziej takie rozwiązania polecamy. Jeśli chodzi o baterie, które mamy w pomieszczeniu łazienki, to są one z tej samej serii. Mam na myśli baterię, która jest na umywalce i baterię prysznicową. Jeżeli kupujemy baterie z tej samej serii, to mamy gwarancję, że one po prostu mają podobną geometrię, podobne szczegóły, to samo wykończenie, one nie będą się różniły kolorem, także my zawsze proponujemy takie rozwiązanie. U siebie też je mamy. Nasze baterie są z jednej kolekcji, dlatego wyglądają podobnie i to pomogło nam też zachować jakby spójność
Pod blatem znajduje się syfon, który trochę zajmuje nam tą przestrzeń i warunkuje nam wielkość pojemników, które służą nam do zbierania brudnej pościeli
bielizny i wszystkich innych rzeczy, które potem idą do prania.
oraz pojemnika na detergenty. Nad blatem na ścianie powiesiliśmy lustro oraz trzy półki również z tego samego drewna.
Lustro ma wymiar 60 na 120 cm. Półki w stosunku do ściany wystają na około 15 cm i na tych półkach trzymamy różne kartoniki, podobnie zresztą jak w naszej pracowni, one są ujednolicone, aby było wrażenie porządku i tam trzymamy takie rzeczy jak jakieś waciki, patyczki kosmetyczne itd., itd.
Przez pomieszczenie łazienki przebiegają też dwie rury ogrzewania centralnego, którymi musieliśmy się pogodzić. Nie chcieliśmy na nich montować żadnego grzejnika, a one po prostu nam wystarczają do grzania tego pomieszczenia. Oprócz tego chcieliśmy przewidzieć jeszcze grzejnik, który by funkcjonował latem, elektryczny. I w tym miejscu przewidzieliśmy sobie dodatkowe gniazdko elektryczne. Oczywiście z biegiem czasu się okazało, że jest on nam po prostu niepotrzebny, więc go nie zamontowaliśmy.
A jeżeli chodzi o samo miejsce do trzymania ręczników, no bo nie mamy grzejnika drabinkowego, więc ręczniki na nim nie wiszą. Ręczniki muszą wisieć w innym miejscu, więc wieszak zamontowaliśmy w strefie tuż koło prysznica.
W całym pomieszczeniu przewidzieliśmy kilka gniazdek i to są gniazdka, które są potrzebne do ładowania szczoteczki do zębów, użycia suszarki, podłączenia ewentualnie odkurzacza, jakbyśmy tam potrzebowali coś odkurzyć. I też dodatkowe to właśnie gniazdo, które było przewidziane na ten grzejnik, które też nam się przydaje w porządkowych pracach.
Czyli w sumie mamy dwa gniazdka, jeżeli chodzi o łazienkę, a jeżeli chodzi jeszcze o sprawy elektryczne, to oświetlenie samej łazienki. Mamy dwa punkty oświetleniowe, jeden jest zlokalizowany na ścianie, tuż nad lustrem. My tam powiesiliśmy kinkiet, taki podłużny, liniowy, on jest takiego gabarytu jak lustro, takiej szerokości jak lustro, czyli ma 60 cm.
A centralnie w stosunku do pomieszczenia łazienki powiesiliśmy lampę.
Pamiętajcie, że przy doborze opraw oświetleniowych zwróćcie uwagę na szczelność tych opraw, które mogą być montowane w sąsiedztwie z prysznicem z wodą. Odnośnie toalety, to toaleta wydaje się dość prosta. Też chcieliśmy zachować pewien porządek i czystość w tej toalecie, więc postanowiliśmy, że zawiesimy muszlę klozetową na stelażu. Ten stelaż obudowaliśmy płytkami.
Stworzyliśmy drugą analogiczną do tej w łazience przedściankę instalacyjną. Tam w środku ukryty jest geberit, na nim wisi nasza muszla klozetowa i geberit jest zabudowany do wysokości 130 cm. Nie ciągnęliśmy tej zabudowy do pełnej wysokości, ponieważ ta toaleta jest naprawdę bardzo mała, więc zależało nam na zachowaniu przestrzeni, tak, i na efekcie wizualnym, że to pomieszczenie jest w rzeczywistości troszeczkę większe niż jest.
W efekcie wizualnym tą przestrzeń nad tym geberitem aktualnie wykorzystujemy jako przestrzeń do przechowywania papieru toaletowego.
Taka rzeźba. Jest jeszcze jeden ważny element, który jest wspólny dla obu pomieszczeń, a mianowicie gres, wykończenie tej powierzchni. Tutaj bardzo chcieliśmy, aby pomieszczenie łazienki i pomieszczenie toalety były jednolite, ponieważ uważamy, że są to tak małe pomieszczenia, że nie warto tutaj mieszać różnych rodzajów gresów, rozróżniać podłogi i ścian, materiałowo rozróżniać. Także zdecydowaliśmy się na jeden rodzaj gresu. On jest i na podłodze, i na ścianach, przynajmniej jeżeli chodzi o pomieszczenie łazienki, natomiast w pomieszczeniu toalety jest na podłodze i na tej zabudowie, za którą ukrywa się geberit. Nasz gres ma wymiar 60 na 60 cm i jest w kolorze jasno-szarym. On ma taką lekką fakturę betonu i fuga, która się znajduje pomiędzy poszczególnymi płytkami, jest 2 mm i ona jest dokładnie w takim kolorze, jaki ma gres, także sprawia to wrażenie po prostu szarej płaszczyzny.
Pamiętajcie, żeby dobierać też fugę epoksydową.
Ona nie przepuszcza wody. Można by było jeszcze dodać coś o drzwiach. Drzwi są takie same jak w całym naszym mieszkaniu, z tym, że mają podcięcie wentylacyjne, ponieważ łazienki muszą być lepiej zwentylowane niż powiedzmy taki zwykły pokój.
A propos wentylacji, jeszcze mieliśmy po prostu kratki wentylacyjne, które sobie zmieniliśmy na pasujące kratki do gresu. Ogólnie łazienka przetrwała 5 lat. Po 5 latach zauważyliśmy pewne wady funkcjonowania tej łazienki. Projektant nie przewidział, że rodzina się może powiększyć i trzeba będzie gdzieś myć mniejszego domownika. I się okazuje, że prysznic nie jest najlepszym miejscem do mycia. Fajniejszym byłby brodzik głęboki, co umożliwiłoby nam zamiast wanienki korzystać z niego lub jakaś wanna, która umożliwia skorzystanie jak z prysznica, która nie będzie aż tak wygodna jak prysznic, ale jednak nie trzeba będzie mieć dodatkowej wanienki, którą trzeba będzie gdzieś jeszcze ukrywać.
Także jeżeli chodzi o naszą łazienkę, rozważamy delikatny lifting. Kiedy się na to zdecydujemy i kiedy dokładnie te zmiany zaprojektujemy, na pewno się nimi z Wami podzielimy.
Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to dawajcie łapkę w górę, oczywiście subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.